Cześć, Leon.
Hej.
Hej, dzień dobry. Skąd ty do mnie przyjechałeś tutaj?
Uberem.
Fajnie było?
Tak.
Leon, wiesz, bo ja mam dla ciebie takie pytanie, to jest bardzo ważne pytanie i jestem ciekawa, co mi powiesz. Kto stworzył ten świat?
A budowniczy?
A jaki budowniczy?
Światów?
Budowniczy światów? Ale tak wszystko, drzewa, łąki, budynki?
Nie, e, nie. Budynki tak.
No.
A ludzie posadzili. A nie wiem, skąd się wzięła woda.
No właśnie, skąd się wzięła woda? Chyba ktoś ją musiał stworzyć, co?
A,
Kto?
wiem, jak się robi wodę.
Jak się robi wodę?
Bo ale już zapomniałem.
A kto stworzył wszystkie drzewa?
O, tak, już wiem.
Kto?
Jak będzie padać deszcz, to, mo- to można pozbierać do, do wiadra.
To prawda. Skąd ty takie rzeczy wiesz?
A skąd no to może padać? Z nieba.
Czy świat był zawsze, czy kiedyś go nie było?
E, kiedyś go nie było.
A co było, jak świata nie było?
E, nie było ludzi.
Nie było? I nawet twojej rodziny nie było? A co wtedy było?
Wtedy się zaczęto budować świat.
Mm, a ile to było lat temu?
Nie wiem.
A wiesz, kto to jest Bóg?
Tak.
Kto to jest?
Który chce, żeby była wojna.
Wojna? A skąd ty to wiesz?
On tak mi mówił.
Antek ci powiedział? Gdzie ty mieszkasz? Wiesz, jak się nazywa ten kraj, w którym mieszkasz?
A no tak.
No a gdzie?
Polska.
A są na tym świecie jeszcze jakieś inne kraje?
Tak.
A jakie?
Ukraina, ale tam jest wojna.
Tak. Tam jest wojna? A dlaczego tam jest wojna?
No bo Pan Bóg chciał.
Pan Bóg chciał? A wojna to jest coś dobrego czy złego?
Złego.
Dlaczego?
No bo strzelają ludzi?
Do ludzi? A to tak wolno strzelać do ludzi?
Nie wolno.
A dlaczego ludzie strzelają do ludzi?
No bo wojna to tam się strzela. O, i jest też snajper,
Kto to jest snajper?
który się czołga i wtedy celuje, żeby strzelać ludzi.
Czy to jest dobrze, że na świecie są wojny?
Mm.
A czy ty masz pomysł, Leon? Co można by zrobić, żeby nie było tych wojen?
A Pan Bóg jeszcze żyje?
Proszę?
Pan Bóg jeszcze żyje?
Pan Bóg był zawsze. Jeżeli ktoś w Niego wierzy, to jest. Ty w Niego wierzysz?
Nie.
Nie?
Nie, no bo nie chcę, żeby było wojny. Może jak nie będzie żyć, no to nie będzie wojny.
A ty jesteś przekonany, że to Pan Bóg te wojny nam daje?
Mm. Skąd się pojawili żołnierze?
Właśnie, dobre pytanie. Skąd się pojawili żołnierze?
A, no bo jak byli mali, to może wyrosli z tego i, i kupili sobie pistolety i już.
Wiesz, kto rozpętał tą wojnę? Kto ją rozpoczął? Kto?
Pan Bóg.